Kolejny bardzo rzadki i efektowny medal na naszej jedenastej aukcji. Jest to medal upamiętniający zwycięstwo Jana trzeciego Sobieskiego w bitwie pod Wiedniem. Także pozycja pod tym kątem, jeśli chodzi o jej historyczną wartość, naprawdę cenna. Dodatkowo mamy, tak jak wspomniałem, bardzo istotny czynnik, czyli medaliera, jakim to jest Hyn Młodszy. Już to wspomniałem na innym filmie przedstawiającym medal. E, Tym razem to był medal Władysława czwartego Wazy. Tam mieliśmy Sebastiana Dadlera, tu mamy Hyna Młodszego. Myślę, że z, z latem, z, z biegiem lat będzie rosła świadomość, że to są wszystko, proszę Państwa, małe dzieła sztuki, sztuki medalierskiej i autor jest niezwykle istotny, więc myślę, że już teraz widzimy, że wiele osób mówi, że a ja zbieram medale Hyna czy Dadlera i myślę, że z każdym rokiem ta świadomość będzie coraz bardziej rosła wśród kolekcjonerów, że warto zwracać uwagę, kto wykonał medal, bo jest to gwarancja, no poniekąd też swego rodzaju inwestycji, ale też jakby prestiżu budowanej kolekcji. Tu mamy medal naprawdę ładnie zachowany, oceniony przez stan drugi, z wysokim, plastycznym takim reliefem. Mocno odstaje on od, od tła, od powierzchni medalu. Też jest to bardzo efektowne ze względu na rozmiar medal. Tutaj niestety z głowy nie pamiętam jego wymiarów, ale jest to naprawdę kawał, kawał srebra, jak to się mówi, także piękna pozycja, kolejna z solidnych, jaką mieliśmy Państwo okazję e, przygotować na naszej jedenastej aukcji. Także polecam Państwa uwadze, bo takie medale naprawdę pojawiają się niezwykle rzadko na rynku aukcyjnym.